Wszystkich, którzy lubią czynny wypoczynek, zachęcamy do wycieczki za miasto. Autobus linii numer 4 zawiezie Was do końcowego przystanku w Wojsławicach. Wśród lasu pachnie, tak, tak, pachnie przeszłością. Jest tam wspaniały Pałac Siemiątkowskich. Teraz mieści się w nim Szkolne Muzeum Regionalne przy Zespole Szkół Rolniczych, powstałe w 1976 roku z inicjatywy polonistki Bożeny Antoszczyk. Zbiory dotyczą regionu sieradzkiego. Można zobaczyć tu dawne regionalne stroje na różne okazje. Od codziennych i świątecznych na każdą porę roku, po okazjonalne, choćby ślubne. Interesujący jest wystrój izb mieszkalnych, a przy tym elementy zdobnicze, często spotykane bukiety z bibuły i pierza, pająki, wycinanki. Muzeum posiada również bogatą ekspozycję rzeźby ludowej z ruchomymi postaciami, zabawkarstwa i sztuki obrzędowej. Podkoziołek, wózek z kokotkiem, jabłoneczka weselna, wieniec weselny młoduchy. Ciekawostką są słomianki. Słomiane kosze, buty, ule koszki, a także ule kłodowe. Bogate są zbiory warsztatów tkackich, szewskich, kowalskich, stelmachowskich i wszelkich narzędzi rolniczych, łącznie z wspaniałym plecionym z wikliny wozem konnym na drewnianych kołach. Z krajobrazu Polski znikają sielskie widoki niskich chałup krytych słomą, nadrzeczne młyny, wiatraki, przydrożne kapliczki, wierzby przy koślawych płotkach, jak również pałace i dwory. Przemijającą wieś można tutaj obejrzeć w rysunkach Stanisława Klingera. Scenariusz całej wystawy muzealnej wraz z opisami przygotowała Bożena Antoszczyk, a autorem opracowania plastycznego jest Stanisław Klinger. Muzeum jest czynne we wtorki i czwartki od godziny 15 do 17 oraz na życzenie zwiedzających. Przy pałacu są dwa stawy, połączone groblą. Malowniczy krajobraz i tajemniczy klimat skłania do zadumy, refleksji. Znajdują tu natchnienie poeci, plastycy, a także muzycy. Nam również dobrze zrobi taka atmosfera.
Wiatry kocham i ciebie, słońce i ciepły wiatr, latem błękit na niebie, kocham dziś cały świat. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje. W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony i wszystkie uśmiechy twoje.